Siema, z tej strony GryzaQ, to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj mamy znowu top dziesięć, ale tym razem czego top dziesięć? Top dziesięć mikseli, które znacznie polubiłem. Czyli można powiedzieć, że miksele, których nie doceniałem, ale nazwałem to tak. No i tak, właśnie przedstawię wam tę top dziesięć, ale też zaczniemy od panów, którzy nie znaleźli się na top dziesięć, a są warci wyróżnienia. Pierwszy z nich jest Kram, no i ogólnie wydawał mi się spoko, ale teraz mi się jakoś bardziej spodobał. No, mimo że mm, kiedyś myślałem, że jest brzydki, bo w sumie to jest tylko gęba, ręce i takie koślawe nogi, ale mimo tego wygląda całkiem fajnie, więc on tutaj jest. I jeszcze jedna, jeden mikser, który się nie załapał na top dziesięć, to Skuzi, bo myślałem, że będzie wyglądał on źle, a nie wygląda źle, wygląda dobrze, więc to takie wyróżnienia. I teraz przejdę do miejsca dziesiątego. A więc na miejscu dziesiątym postanowiłem dać Kufsa. Ogólnie mm, nie myślałem, że będzie fajny, ponieważ widziałem na, na internecie, jak wygląda ta jego gęba i z tymi oczami wyglądało to wtedy dosyć dziwnie, ale teraz jak już go mam, to w sumie nie wygląda tak źle. Nie jest to jakiś mega piękny miksel, ale nie jest też zły tak jak myślałem, więc jest na dziesiątym miejscu. Na dziewiątym miejscu jest Scrubs. Eee, ogólnie wydaje mi się, myślałem, że to jest najlepszy e, medyk. W sumie dalej tak myślę, ale kiedyś myślałem, że medycy są tacy mierni. Na pewno Sarge moim zdaniem jest trochę słaby. Scrubs myślałem, że też nie jest jakiś wybitny, a jednak mi się nawet zaczął ostatnio podobać, więc jest na dziewiątym miejscu. Dalej kogo mam? To Gox. Myślałem, że Gox będzie właśnie taki średni, a jednak po jakimś czasie zaczyna mi się on podobać i no ogólnie spoko wygląda, ten wąs mi się podoba oraz te ręce. Trochę to z tyłu z tym okiem jest dziwne, ale do przeżycia. Dalej, dalej mamy kolejnego medyka, Tuf. Nie uważam, że jest lepszy niż Scrubs, ale uważam, że polubiłem go bardziej. To znaczy, że mocniej go polubiłem. Ale nie, nie jakby od... Dobra, co ja gadam, dobra. No ogólnie jest on na tym siódmym miejscu, bo wydawał mi się taki średni, a jednak jak tak się przyglądam do niego i patrzę, no to wygląda fajnie, więc mam miejsce tutaj.
Następny jest Trumpsy. Ogólnie myślałem, że Trumpsy będzie taki, yy, taki bardzo dobry, ale na początku mi się wydawał trochę słaby, taki średni. Teraz zaś mi się akurat spodobał i naprawdę fajnie wygląda ta trąbka. No właśnie chciałem powiedzieć, że jedyny mankament to jest ta tuba odpadająca, ale to do przeżycia. No Trumpsy ładnie wygląda. Dobra, teraz przechodzimy do top piątki. Więc tak, na piątym miejscu jest Glomp. I ogólnie i miałem z nim pewien problem, ponieważ nie wiem, czemu te zawiasy się strasznie mocno wyrobiły i były tak luźne, to nawet na kilku odcinkach F C dwa wy-, widać. O Boże, że były takie luźne. Teraz wymieniłem, czekajcie. Otóż podmieniłem mu kilka zawiasów z tym panem, żeby Glomp był lepszej jakości, no i w sumie wygląda dobrze. Yy, ogólnie nie uważałem, że jest jakiś zły, ale chodzi mi o te zawiasy, dlatego teraz go polubiłem. Dobra, tuż przed podium. Tuż przed podium znajduje się Wizbus. Jest to ta sama sytuacja co z Glompem, bo jakby nie uważałem, że jest jakiś zły, ale po prostu zawiasy mi się tak często wyrobiły, tak szybko znaczy się. Te nogi po prostu się nie trzymały. Nie trzymały się, czy odpadały cały czas, nawet się mi nie chciało ich przyczepiać. No a teraz podmieniłem mu, tylko kolory nie pasują, ale to już trudno. I teraz jak jest tak stabilny i sztywne są te nogi, to naprawdę mogę powiedzieć, że Wizbus wygląda fajnie. Ogólnie mam właśnie problem z tymi m-, magikami, ponieważ kupowałem to na jakiejś licytacji, pamiętam tą całą trójkę. Nie dość, że wszyscy <laughs> przyszli ubrudzeni w czekoladzie i to nie jest żart, to jeszcze właśnie szybko im się te zawiasy wyrobiły. Ale dobra, przechodzimy do miejsca trzeciego. Na miejscu trzecim znalazł się Krok, czyli jeden z moich ostatnich mikseli, które kupowałem. Ogólnie myślałem, że będzie on takim przeciętniakiem, a jednak no Krok mi się na, naprawdę podoba, wygląda fajnie. E, jakby była ta lista top dziesięć moich ulubionych, to myślę, że mógłby nawet się zmieścić do takiej top dwudziestki, bo naprawdę mi się podoba, mimo że nie jest jakiś wybitny pod względem budowy, to jednak mi się dalej podoba.
E, miejsce drugie. Dobra, już pokazałem. Jamzzy. Ogólnie to miałem dylemat, kogo dać na pierwsze, na drugie. Ale na drugie dałem Jamziego. Ogólnie no jest duża szansa, że spodoba mi się poprzez Fortress City. Nawet nie, no i jakby no podoba mi się. Kiedyś uważałem, że jest nawet, można powiedzieć, że brzydki. A teraz uważam, że jest ładny, więc nie wiem, czemu tak wcześniej myślałem, no bo wygląda tak jakoś dziwnie, ale teraz mi się nawet podoba. I dobra, ostatnie miejsce, pierwsze miejsce. Yy, mikser, który najbardziej mi się, który nie lubiłem, a polubiłem go. Mistrz Spinjitzu, mistrz Zakolak. Tak, no po prostu mogę to powiedzieć, nie lubiłem go. Nie lubiłem go, nie podobał mi się. Ale teraz uważam, że jest to bardzo <laughs> fajny i śmieszny mikser, jakby. No, ma przypominać człowieka i nawet mogę powiedzieć, że przypomina, choć mm, <laughs> na przykład ta gęba, ale na przykład te wąsy mi się podobają. To, że zakola mu zrobili, to też mnie bawi akurat. No ogólnie wygląda całkiem, całkiem dobrze. Może nie, nie zmieściłby się do mojej top dwadzieścia, choć kto wie. Ale podoba mi się, więc dlatego dałem go na pierwsze miejsce. No i co? To chyba tyle, co miałem do powiedzenia w tym filmie. To było top dziesięć mikseli, które znacznie polubiłem. No i widzimy się w następnych odcinkach. Nara.